Nowa ustawa śmieciowa, która weszła w życie w połowie minionego roku, z pewnością zdążyła nas już oswoić z segregacją odpadów. Prawo, między innymi ustawa o utrzymaniu czystości i porządku w gminach, nałożyło między innymi na gminę Wieluń obowiązek systematycznego osiągania odpowiednich poziomów odzysku odpadów kierowanych na składowisko. W naszym przypadku w Rudzie. A zatem papier wędruje do pojemników na papier, szkło do szkła, zgnieciony plastik do pojemników na plastik. A co z odpadami bio? Śmietniki zostały wyposażone również w specjalne brązowe pojemniki właśnie do tego typu odpadów. Przypomnijmy, że pod groźbą kary gmina jest zobligowana do ograniczenia masy odpadów komunalnych ulegających biodegradacji przekazywanych do składowania w Rudzie. Waga całkowitej masy odpadów komunalnych ulegających biodegradacji przekazywanych do składowania na wysypisko w dwa tysiące dwudziestym roku nie będzie mogła przekraczać trzydziestu pięciu procent w stosunku do masy odpadów wytworzonych w dziewięćdziesiątym piątym roku. Pojemniki bio nie zapełniają się jednak tak szybko jak te do papieru lub szkła. Czy to może oznaczać rezygnację gminy z tej formy segregacji odpadów? Takie pytanie padło na ostatniej sesji Rady Miejskiej.
Panie burmistrzu, czy gmina odstępuje od segregacji odpadów bio? Bo odbiorca z osiedlowych śmietników odbiera mieszane odpady wraz z bio. Pytam, po co właściciele domków jednorodzinnych segregują, bo te odpady odbierane są osobno, a gmina ponosi koszty z odbiorem odpadów.
Co na to władze miasta wraz z przedsiębiorstwem komunalnym przyglądają się sprawie.
Kwestia bio, czy razem, czy osobno. Drodzy Państwo, a szczególnie mieszkańcy bloków, wiecie dobrze, że dużym problemem były tak zwane zapachy. Nie ma norm zapachowych, ale zapachy wydobywające się z pojemników, które, krótko mówiąc, no, nie dają przyjemnych zapachów, tak? A więc też podejmowaliśmy teraz dyskurs z przedsiębiorstwem komunalnym, w jakim kierunku idziemy, co zrobić z tym. Odzysk pewien jesteśmy zobligowani przygotować i te tematy w tej chwili są jakby przygotowywane. Najgorszym okresem niewątpliwie jest lato, tak? Kiedy jest wysoka temperatura. Ostatecznie w najbliższym czasie temat będzie, mam nadzieję, zakomunikowany również radnym.
Z przeliczników wynika, że przedsiębiorstwo komunalne na składowisko w Rudzie w minionym roku mogło złożyć nie więcej niż dwa tysiące siedemset ton odpadów ulegających biodegradacji. Trafiło tam jednak tylko dwa i pół tysiąca. Dozwolony odsetek składowania takich odpadów wynosił w minionym roku sześćdziesiąt dwa i pół procent. Przekroczenie tego wskaźnika groziło karą. Komunalna osiągnęła wynik na poziomie niespełna pięćdziesięciu ośmiu procent.